Możemy to potraktować jako takie pięciominutowe intro do pozostałych siedemnastu godzin jego wykładów, które są na płytach D V D, które możecie później dostać po wykładzie, po tej prezentacji. Zastanówmy się teraz nad tym, jakie są podstawy naukowe obu tych teorii. Najpierw weźmy pod uwagę pierwszą zasadę termodynamiki. Mówi ona, że energia nie może zostać ani stworzona, ani zniszczona. Niektórzy próbowali temu jakoś zaprzeczyć, wielokrotnie próbowali stworzyć perpetuum mobile, ale nigdy się to nie udało. Teoria ewolucji zakłada, że dawniej to prawo nie obowiązywało. Materia samoczynnie produkowała energię, która wprawiała wszystko w ruch. To jest niemożliwe. Nie ma natomiast problemu z wyjaśnieniem wersji kreacjonistycznej. W sześciu dniach stworzył Pan niebo i ziemię, a siódmego dnia odpoczął. Bóg był przyczyną z zewnątrz, która stworzyła energię, stworzyła materię. Nie można stworzyć energii, ponieważ Bóg skończył swoje dzieło. I nie można jej zniszczyć, bo podtrzymuje wszystko słowem swojej mocy. Weźmy teraz zasadę, e, drugą zasadę termodynamiki, która mówi, że w układzie termodynamicznie izolowanym w dowolnym procesie entropia nigdy nie maleje. Co to oznacza? Jeżeli zostawicie coś samemu sobie, to to zacznie się niszczyć, psuć, my zaczniemy się starzeć. Ogólnie możemy to przedstawić jako taką strzałę czasu, która zawsze będzie skierowana w dół. Wszystko dąży do chaosu, do rozpadu. Tymczasem ewolucjoniści zakładają, że wszystko dąży do rozwoju. A Jeremy Rifkin napisał: wierzymy, że ewolucja jakoś magicznie podnosi wartość entropii i uporządkowanie na Ziemi. Tymczasem środowisko, w którym żyjemy, staje się coraz bardziej chaotyczne i rozproszone. Teoria ewolucja przeczy tej zasadzie. Ewolucja zakłada, że eksplozja stworzyła uporządkowany wszechświat, następnie, następnie materia zaczęła dążyć do e, coraz większego stanu uporządkowania, tworząc galaktyki, układy słoneczne. E, przypadkowe atomy dają początek pierwszym komórkom, które następnie w przypadkowy sposób budują cały zorganizowany świat, który widzimy. Strzała e, czasu jest tutaj odwrócona zupełnie w przeciwną stronę. Zasada, e, druga zasada termodynamiki nie jest zachowana. E, kreacjoniści z kolei wierzą, że Bóg przeklął ziemię i poddał ją rozpadowi i śmierci. Jak mówi psalmista, Tyś z dawna założył ziemię, a niebiosa są dziełem rąk Twoich. One zginą, Ty zaś zostaniesz i wszystkie jak szata się zużyją, jak szata, która się zmienia, one się zmienią.
A kolejna zasada. Ewolucjoniści zakładają, że prawa termodynamiki nie są uniwersalne. Oni próbują jakoś wybrnąć z tej śmiertelnej pułapki. Twierdzą, że są w stanie stworzyć doświadczenia i naukowo potwierdzić, że te prawa nie zawsze zachodzą. Mówią, że prawa te nie mają zastosowania w systemie otwartym, do którego możemy doprowadzić energię z zewnątrz. Z założenia wszechświat jest systemem zamkniętym, tak nawiasem mówiąc. Po pierwsze, nauka jest oparta na obserwacji. Te zasady, o których mówiliśmy, są uzasadnione obserwacjami, doświadczeniami i są nauką. A jeżeli mamy teorię, która jest oparta na nieobserwowalnym, urojonym zaprzeczeniu milionów obserwacji eksperymentalnych, to nie możemy tego nazwać nauką. Trzecia zasada termodynamiki obala argument systemu otwartego, ponieważ mówi ona, że uporządkowanie jest maksymalne w temperaturze zera absolutnego. Co z tego wynika? Jeżeli weźmiemy jakiś uporządkowany system i doprowadzimy do niego energię z zewnątrz, to w tym momencie go zniszczymy. Czy widzieliście kiedyś bombę, która cokolwiek zbudowała? Amerykanie dostarczyli Japończykom mnóstwa energii. Czy cokolwiek zbudowali? Dopiero istnienie jakiegoś złożonego mechanizmu, takiego jak na przykład chlorofil w roślinach, pozwala nam pozytywnie tą energię wykorzystać. Kolejna rzecz. Kiedy słyszymy o teorii ewolucji, o teorii wielkiego wybuchu, słyszymy, że najpierw był, była cząstka, która zaczęła wirować z coraz większą prędkością, coraz większą i w pewnym momencie eksplodowała. Jeżeli takie coś miało miejsce, to zasada zachowania momentu pędu mówi, że wszystkie te cząstki będą się kręcić w tym samym kierunku. Nie będzie nigdy tak, że nagle coś zacznie się kręcić w stronę odwrotną. Spójrzmy na nasz wszechświat. Wenus obraca się w kierunku wstecznym. Osie obrotu Uranu i Plutonu leżą niemal w płaszczyźnie orbit. Część satelitów także obiega planety w kierunku wstecznym. Jowisz ma takie cztery, Saturn jednego, Neptun jednego. Satelity Urana i Plutona obiegają swoje planety w płaszczyznach równikowych, a więc niemal prostopadłych do płaszczyzny orbity. Niektóre galaktyki też się kręcą w przeciwną stronę. Jak to wyjaśnimy? Cóż, kiedy Bóg stworzył świat, zrobił to tak, żeby ośmieszyć teorię Wielkiego Wybuchu. Bo jest śmieszna. Pójdźmy dalej. Był wielki wybuch, powstała materia i teraz według teorii ewolucji gdzieś jakieś przypadkowe, e, kom, przypadkowe związki chemiczne zaczęły tworzyć coraz bardziej zorganizowane struktury i tak powstała pierwsza komórka.
Matematycznie licząc e, prawdopodobieństwo takiego zdarzenia, to to zdarzenie jest równe zeru. A nie będę teraz tego tutaj wyprowadzał. Co więcej, nauka, że życie pochodzi z materii nieorganicznej, jest nazywana abiogenezą lub inaczej samorództwem i obali, ostatecznie obalił ją Louis Pasteur. Od jego nazwiska się wzięła pasteryzacja. Pomimo wielokrotnych prób zaprzeczenia, zaprzeczenia tej teorii, że życie pochodzi tylko od życia, wszystko, co udało się ewolucjonistom otrzymać z mieszaniny chemikaliów, to kolejną mieszaninę chemikaliów, ale nie życie. Całe, cały przemysł spożywczy i medycyna opierają się właśnie na tym, że życie może powstać tylko od życia. Każdy z was może zrobić takie doświadczenie w domu. Mam tutaj masło orzechowe. Kokosowe, moje ulubione. Eee, możecie to zrobić na dole, bo niedługo będzie kolacja, tam czeka na was dużo takich słoików. Teoria ewolucji zakłada, że materia może w przypadkowy sposób tworzyć życie. Tu mamy dość związków, żeby utworzyć żywy organizm. Sprawdźmy. Otwieramy. Fabrycznie zamknięte. Nie ma życia, słuchajcie.
Nie, trzeba czekać milion lat.
No, trzeba czekać. <laughs> Kreacjoniści z kolei uważają, że żywy Bóg dał życie żywym istotom. Chemiczna ewolucja jest obrazą dla rozumu. Naprawdę istotne odkrycie, które wyszło na jaw przez porównywanie układu cząsteczek aminokwasów, to stwierdzenie, że niemożliwe jest ustawienie ich w jakichkolwiek seriach ewolucyjnych. To powiedział ewolucjonista doktor Michael Denton. Jeśli żywa materia nie powstała przez oddziaływanie atomów, siły y, przyrody i promieniowanie, to w jaki sposób powstała? Po odrzuceniu pewnego rodzaju ewolucji sterowanej a, czytamy, że... Oj, przepraszam. Jedynym godnym przyjęcia wyjaśnieniem jest stworzenie. I to powiedział fizyk. Dobra, nie będę teraz szukał. <laughs>